Smartfony z systemem Android to jedne z najczęściej wybieranych i spotykanych telefonów na świecie. Z uwagi na możliwość rozszerzania funkcjonalności dzięki aplikacjom dostępnym w sklepie Google Play, każdy użytkownik może wybrać coś dla siebie. Szeroka oferta telefonów z Androidem pozwala dobrać aparat odpowiedni do potrzeb, także tych szczególnych. Należy pamiętać, że każdy producent może modyfikować system. Wynikiem tego mogą być różnice między interfejsem, nawet pomiędzy poszczególnymi modelami tej samej firmy. Zanim uznasz, że dany telefon spełnia Twoje oczekiwania, zapoznaj się wstępnie z jego menu i możliwością obsługi aplikacji, z których będziesz najczęściej korzystać. Zacznij od spersonalizowania smartfona i dostosowania go do Twoich wymagań. Aby to zrobić, wejdź w ustawienia telefonu. W zależności od modelu ikonkę możesz znaleźć w menu głównym lub w górnym pasku panelu powiadomień. Menu ustawienia może być podzielone na kategorie lub wyświetlać się jako lista poszczególnych opcji. Znajdź na liście zakładkę Dostępność lub Ułatwienia dostępu. Pamiętaj, że jej zawartość może się nieco różnić w zależności od producenta telefonu oraz modelu. Ważną funkcją smartfonów z systemem Android dedykowanych osobom niewidomym i słabowidzącym jest aplikacja TalkBack. Aplikację TalkBack znajdziesz w ustawieniach telefonu, w zakładce Dostępność lub Ułatwienia dostępu. Po uruchomieniu aplikacja powinna domyślnie działać z polskim głosem.
Przycisk ustawienia.
TalkBack możesz spersonalizować, wchodząc w ustawienia aplikacji poprzez menu TalkBacka lub poprzez menu kontekstowe, dostępne z poziomu gestów programu.
Kliknij ekran i zacznij przeglądać jego zawartość, zataczając okrąg, a potem unieś palec, by wybrać element.
Przeciągając palcem od górnej środkowej części ekranu w dół, a następnie w prawo, uruchamiamy menu. Kładąc palec i przeciągając go w prawy górny róg ekranu, uzyskamy informację o ustawieniach TalkBack. Tutaj także zamieszczony jest samouczek gestów, który pozwala na zapoznanie się z dostępnymi skrótami do obsługi telefonu.
Sprawdzić, co jest pod Twoim palcem. Na przykład bieżący ekran zawiera ikony aplikacji. Znajdź jedną z nich, dotykając ekranu i przesuwając po nim palcem.
Uruchamiając to samo menu i przeciągając palec w dolny, prawy róg ekranu, możesz spersonalizować syntezę mowy, czyli ustawić rodzaje głosu oraz szybkość odczytu informacji.
Ustawienia zamiar opcje syntezatora mowy. Preferowany moduł TTS, nagłówek, opcje syntezatora mowy, opcje syntezatora mowy. Wyświetlam element 0 z 8. Szybkość mówienia, wolno, szybko. Stan domyślnego języka polski, Polska jest w pełni obsługiwany.
W zakładce Dostępność w opcji Gesty powiększania znajdziesz mechanizm pozwalający na powiększenie tego, co znajduje się na ekranie smartfona. Gdy opcja jest włączona, wystarczy stuknąć palcem w ekran trzykrotnie i szybko. Aby dostosować powiększenie do swoich potrzeb, musisz wykorzystać gest szczypanki. Połóż dwa palce złączone razem na ekranie. Rozsuwając je, oddalając od siebie, spowodujesz powiększenie obrazu. Gdy przybliżysz je z powrotem, zmniejszysz obraz. Powiększony obraz to zaledwie niewielka część całości, która nie mieści się na ekranie. Możesz ją przesuwać, aby odczytać pozostałe elementy. By to zrobić, musisz położyć na ekranie lekko rozstawione dwa palce. W kierunku, w którym będziesz przesuwać palcami, podążać będzie powiększenie ekranu. Ponowne, trzykrotne stuknięcie palcem spowoduje wyłączenie funkcji powiększania. Kolejnym udogodnieniem Androida dla osób słabowidzących jest funkcja pozwalająca na odwrócenie kontrastu. Aby ją uruchomić, musisz w zakładce Dostępność włączyć opcję Odwrócone kolory. W zakładce Dostępność masz możliwość ustawienia rozmiaru tekstu. Dodatkowo możemy również zmienić wielkość tekstu wiadomości SMS przy pomocy bocznego przycisku głośności. Także osoby niesłyszące mają możliwość spersonalizowania smartfona. W zakładce Dostępność jest kilka opcji związanych z dostosowaniem dźwięków. Możesz je całkowicie wyłączyć, ustawić ich balans bądź przestawić na odbiór mono.
Niektóre modele telefonów pozwalają na dodatkowe ustawienia stylu wibracji czy zmianę lampy błyskowej aparatu na sygnalizator do powiadomienia o komunikatach. Jeżeli dany model nie posiada tych funkcjonalności, można skorzystać z aplikacji dostępnych w Google Play, MeloVibe oraz Color Call. Aplikacje umożliwiają spersonalizowanie wibracji, stworzenie własnych, niepowtarzalnych sekwencji błysków lampy, a także przypisanie koloru do danego kontaktu. System Android zawiera także udogodnienia dla osób, które mają problemy z poruszaniem rękami. W zakładce Dostępność znajdziesz opcję Asystent Menu. To nic innego jak uproszczone menu grupujące najważniejsze funkcje w jednym miejscu. Możesz ustawić okienko menu w dowolnym miejscu na ekranie. Android posiada także wyjątkowo przydatną funkcję, jaką jest zamiana mowy na tekst. Dzięki tej funkcji możemy dyktować treści wiadomości lub e-maili. Przy domyślnych ustawieniach klawiatury ikona mikrofonu wyświetla się w lewym dolnym rogu. Jej wciśnięcie uruchomi mechanizm. Teraz wystarczy mówić do swojego smartfona. Zanim dokonasz wyboru, koniecznie zapoznaj się z funkcjami danego modelu. To pomoże Ci dobrać odpowiedni smartfon z funkcjami dostosowanymi do Twoich potrzeb.